Siema, z tej strony Mniszek i witam was w nowym odcinku. Skończyliśmy na tej wojnie, ale uda nam się wygrać. Rosja nie chce pokoju. Tak jak z Niemca i Niemca robiłem, tak i Rosja porobię. Ruska. Shit, Szwedy. Help me. Declare war, nice. Dobra. Rosja jeszcze coś chce tutaj robić, co nie ma sensu. <clears throat> Trzeba zająć się północą. Zyski 39. Dobra, zapewne teraz będziecie mówić: działaj, nie biadolisz. No i teraz będę działał. I tutaj to jest. Nice. Dwa rzędy. Szybko. By się mi tutaj dostać nie mogli. Państwo się nie wbiją nigdy. Taka defensywa będzie. Pyk w armię. No i no, military backup. Dobra. Go. Ach. Dobra. Pyk, pyk. Pyk. Dobra, lecimy, lecimy. Tutaj trzeba to połączyć. Tu rozdzielenie armii. Tutaj defensywa. Słaba, ale zawsze jakaś. Idziemy tu. Teraz każda armia, którą tu rekrutuję, idzie. O shit. Takie tyle armii. Dobra, tu, tu, tu. A ty tu stój. Ty idziesz tutaj.
Pyk, pyk. Pyk, pyk. Nie no, muszę bronić teraz granicy. Nie da się inaczej. Patrząc na ich liczbę wojsk. Rosja przegra, to jest wiadomo. Bo nigdy nie będzie ej, że Rosja wygra. Nigdy. Dobra. Rosja się jakoś odbija. Zaczęła wojnę z wieloma państwami. To jest moim zdaniem niemożliwe. Dobra. Nie. Nie zrobiłem to. Dobra, tutaj szybka rekrutacja. Na drugi rządek. Cofka. Jest, jest, jest. Dobrze, to ta rekrutacja idzie. Wzmacnianie pancerza obronnego. <clears throat> Dobra, git jest. Boom. Jak mam dwa pancerze ochronne, to się nie przedrą. Nie ma opcji. Nie ma, nie ma. Pyk, pyk, pyk. Pancerze. 516. Nic tam nie zdziałałem. Dobra, obrona. Umacnianie. Potem robię drugi rządek, który musi być mocny. Nice. Dobra, próbują być kozaczyć, lecz im to się nie uda.
Dobra, szybko. Pyk. <clears throat> Pyk. Pyk. Dobra, tutaj, kurde. Nice. Dobra, lecimy. Moskwa jest niedaleko. Prowincje będą daleko. To będzie powolny, ale robimy arasz moskiewski. Boom. Zawsze jakieś linia. No tak, front. <clears throat> Dobra, szybko. Tutaj nie ma co rekrutować do przodu. Do przodu ludzie. 3000. Duża armia. Dobra, pyk. Aha, tu nie ma, dobra, walić. Tu, tu, tu. Każdy front się powiada na razie. A Rosja z północy na mnie naciera, super. Bum, bum. Dobra, tu. Tu, tu. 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 Tutaj, tutaj. Wszystko idzie zgodnie z planem. Może nie na północy. Uch. Za daleko. Bo jest nie dotarł na czas. Dobra, to nie będzie koniec. Rzecz RP. Nie, tak to nie będzie wyglądać. Koniec. Koniec będzie w wielkim stylu. No dobra, tu wojska. Na Moskwę. Wszystkie wojska.
Cały odcinek to będzie wojna. Jedna wielka wojna. Dobra. Och, shit. Dobra, jest tu. Pyk. Pyk. How. Uda nam się to. Teraz Moskwa upada. Jak upadnie, będzie dobrze. Gdzie nam shit. Pyk. Dobra. Jest Moskwa zdobyta. Takie granice mi się podobają. 50, 30%. Będzie drugi roż moskiewski. Nie? Nie, nie zgodzili się. Dobra, szybko. To, to, to. To, to, to. No nie, to są sojusznicy. Chyba. Nie. Pyk, pyk, pyk. Confirm. Ech. Tu, tu. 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 Dobra, idzie wszystko tak jakby zgodnie z planem 3000. To i tu. Tu. Dobra. Dobra. Ataki. O, tak. Trochę mało.
Jest, wszyscy odpowiedzieli. Teraz to jest wojna. Totalna. Co to jest? Kogo to jest? A dobra. A to co to jest? To ty jeszcze z Rosją nie masz wojny. Bum. I teraz Rosja powinna powoli upadać. Dobra, bum. Bum, bum. Powoli, ale idzie. Ten front wschodni. Pyk. Kasimow. Czegoś stolica 100%. Dobra. To idzie tu. To idzie tu i to idzie tu. Kolejnej linii obrony nie ma już po co robić. Teraz trzeba tam ich dojechać. Dobra. O Jezu. Kasimów zdobyty. Chociaż z tego są jakieś korzyści. Moskwa jest zajęta. 30%. 90%. Południe Rosji? Tak. Nie zgodzili się. Dashiell of Live. Za chwilę cię pożrę, wiesz? On nic nie robi. Nawet gdy wojska nie wysyła, jak żaden mój wasal. A ma jakieś zdanie. Szwecja nie robi Rosji. Tylko ja coś tutaj działam. Och. Dobra. Pyk, pyk. Tam wojska tutaj chronić Moskwę. To jest moja misja. Chronić Moskiewkę. Dobra. Muszę dorzucić Turcji wojenkę, na której musi mi pomóc. Nie. 8000 wojsk.
Shit. Dobra, szybko robię linię obrony. Nie ma innej opcji. Linia. I nie atakuję tą linią obrony, tylko się będę bronić. Jak cywilizowany człowiek. Dobra, szybciutko. Rekrutacja na każdej prowincji tyle, ile się da wojska. Niech wasale atakują. Moskwa, Kasimo chyba. Lub Moskwa. Padła. Moskwa jest nadal pod obroną. Wycofuję tam każdą moją prowincję. W sumie to każde moje wojsko. Dobra. Jest tak, dobrze. Dorekrutowuję wojska tam, gdzie się da. Ten, na ile mi to starczy. Będzie dobrze. Jest git. Już nie. Dobra. To tutaj atakuję. Dobra, to tutaj idzie. Mów. Tutaj całe idzie. Dobra, obrona Moskwy to jest ważne. Spadłem już z 39% do 24%. Słaby wynik. Jak szybko będzie plądrowanie w tym modzie. Dobra. Podchodzą pod granicę. Już tutaj podeszli.
Ale aż tak dłużej nie mają. To jest dobrze. Niedługo zaczynam robić drugą linię. Albo nie mam czasu. Nie, nie mam czasu. Dobra, szybko. Tutaj, tutaj. Dobra. O nie. Nie wiem, ile tu mieli wojsk. 1500. Nierozważny ruch. Szczerze mówiąc. Z mojej strony. Pyk. Ko. Na górze jeszcze tak blisko nie są. Dobra, tutaj się będziemy bronić. Południe jest zagrożone bardzo. Tam jest full obrona. Jest dobrze. Polska nie upadnie w tym roku. Ma pożyć jeszcze 200 lat. A ta wojna może ją wykończyć. O nie, jest git. Dobra, teraz tak na każdej granicy. Więcej, więcej. Jest dobrze. Tutaj jeszcze dorekrutuję. Nie ma granicy, ostatecznie nie ma. Dobra, tu. Tu. Szwecja Karelię zajmuje. To jest dobrze. Dobry znak. Ile teraz bym mógł Rosji zająć? Te 18% to tyle. Tyle. Wróć. Tak, nie będę tracił Moskwy. Moskwa się broni, co mnie cieszy. Cieszy mnie to, że tam mają dużo armii. 9%. Och. Obrona. Pyk, pyk. Rekrutacja wojska.
Państwo zagrożone. Na spokojnie. Dam radę. Jeszcze armii takiej dużej tu nie wynieśli. Odcięli mi Moskwę. Taktycznie to zrobili. <clears throat> Czas wyjść do przodu i pokazać siłę. Dobra. Taki. Pyk, pyk, pyk. Pyk. W moskiewskiej obronie. Pyk, pyk. Dobra. Tu. Tu, tu. Tu, tu. Tu. Uda mi się. Dobra. Tak. Tak. Moskwa jest wprawdzie dalej, ale się uda. Uda się obronić. Nie udało się obronić. Dobra. Niedobrze. Źle idzie. No, mój front moskiewski. Uważam, że te większe państwa, miasta zostałem zajęte. Rosja ciśniona jest z każdej strony. Dobrze, to na tyle w tym odcinku. Widzimy się jutro w kolejnym. No i to cześć.